Tutaj mamy piękną litografię Dalego z serii dwunastu Rycerzy Okrągłego Stołu albo dwunastu Apostołów z roku siedemdziesiątego drugiego. Seria bardzo charakterystyczna, nie można jej pomylić z niczym innym. Widać tutaj charakterystykę mistrza. Piękna litografia, w cudowny sposób zachowana. Tu widzimy cięcie arkusza. Prace powstawały z jednego arkusza, który był cięty na cztery. I tu właśnie widzimy te piękne szczępienia, które są oryginalne. Można ją całkowicie wyeksponować. Jest po prostu w stanie idealnym. Podpis, seria jest po prostu piękna i w doskonałym stanie. Jest wystawiona na O L X. Wszystkie dokumenty potwierdzające oryginalność, również jest również wycena. Można tam właśnie znaleźć. Zapraszam do oglądania, kontaktu. Naprawdę piękna, zachowana w niezwykły sposób pod tytułem Niewierny Tomasz. Zapraszam.